To jest...
Mój bliski przyjaciel, Dettlaff van der Eretein, przybył z Nazairu. Razem pomagamy obecnemu tu Wiedźminowi.
Ach, tak, ale co robicie tutaj u Oriany?
Zrobili mi niespodziankę, a ja zaprosiłam Regisa na lampkę wina. Znamy się od bardzo, bardzo dawna. Podobno wy dwaj też się znacie, a nawet jesteście przyjaciółmi.
Mało na kim mogę polegać tak, jak na Regisie. I mam nadzieję, że on tak samo myśli o mnie.
Ciekawe. Wygląda na to, że przeciwieństwa rzeczywiście się przyciągają.
Nie daj się zwieść pozorom, kochana. Geralt ma bardzo wiele zalet, tylko skrzętnie chowa je przed światem.
Mhm. Mówiliście, że pomagacie mu w wykonaniu zlecenia. Podejrzewam, że chodzi o bestię. Mistrzu Wiedźminie, może rozwiejesz moją ciekawość? Jak to jest stać oko w oko z potworem, kiedy masz tylko dwa wyjścia? Zabić albo zostać zabitym.
Wbrew pozorom nie na każdego potwora rzucam się z mieczem. Z niektórymi wystarczy porozmawiać.
Ciekawe, co taki potwór mógłby chcieć ci powiedzieć.
Może chciałby przeprosić,
Zaraz, ale za co potwór miałby przepraszać Wiedźmina?
że zabijał, ale może czasami nie ma wyboru. Zwłaszcza kiedy trzeba chronić bliskich.
Zupełnie jak ludzie. Postawieni w odpowiedniej sytuacji też będą zabijać.
Rozumiesz to. Pewnie dlatego jesteś przyjacielem Regisa. O ile dobrze cię zrozumiałem, wolisz pomóc potworowi niż go zabić, tak?
Jeśli to możliwe, to tak. Przynajmniej próbuję.
Zostawmy już temat wiedźmiństwa. Regis wspominał, że pochodzisz z Nazairu. Byłam tam kiedyś w dzieciństwie.
Dobrze to wspominasz?
Było wspaniale. Pamiętam, że byłam zachwycona tamtejszą modą. Najbardziej podobały mi się te głęboko rozcięte suknie.
Chyba kończy nam się wino. Zaraz poślę do składziku po nową butelkę.
Pozwól, że ja pójdę. Regis, pomożesz mi? Znasz się na winach lepiej niż ja.
Zaraz wracamy.
Jest w tej rozmowie coś bardzo wyjątkowego, nie uważasz? Wampir, wiedźmin i księżna tu są?
Bardzo, Regis. Bardzo. Dlatego chciałem z tobą porozmawiać w cztery oczy. Oszalałeś? Przyprowadziłeś tu Dettlaffa?
Geralt, pozwól, że ci wyjaśnię.
To ja wyjaśnię tobie. On jest niebezpieczny, a ty miałeś go pilnować.
Mój drogi, właśnie to robię. Dettlaff ufa, że uda ci się wykonać zadanie i nikogo więcej nie zabije. Przynajmniej do czasu, aż dostanie w swoje ręce ludzi, którzy porwali Renę.
Słuchaj uważnie. Dowiedziałem się, gdzie są szantażyści. Siedzą w kasztelu Dun Tynne.
To świetna wiadomość. Jeżeli oni tam są, to pewnie jest tam też Rena.
Księżna podejrzewa, że będzie tam również jej dawno zaginiona siostra i że może mieć coś wspólnego z szantażystami.
Czyli musisz teraz wyciągnąć stamtąd dwie dziewczyny.
I właśnie dlatego nie możemy o tym powiedzieć Dettlaffowi. On pragnie zemsty.
Geralt, spokojnie. Musisz mi zaufać.
Nie, Regis, nie możemy ryzykować. Zatrzymaj go tu, a ja pójdę do Dun Tynne.
Sam?
Sam, bo wtedy będę miał pewność, że ani jednej, ani drugiej dziewczynie nie stanie się krzywda.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Dobrze, zajmę się Dettlaffem, a ty uważaj na siebie, przyjacielu.
Wspaniale, Dettlaffie. Cieszę się, że przywołałeś te wspomnienia. O, jesteście z powrotem. Chwilę wam zeszło.
Wybór wina wbrew pozorom nie jest taki łatwy. Zwłaszcza jeżeli pić mają je tak piękne i znamienite damy.
Regis jak zawsze szarmancki. Tym bardziej mi przykro, że nie dokończę z wami tej drugiej butelki. Obowiązki wzywają.
Wasza miłość to była przyjemność.
Dziękuję ci za pomoc. Jesteś nieoceniona. Geralcie, odprowadzisz mnie? Muszę przyznać, że masz naprawdę niezwykłych przyjaciół. Ten Dettlaff to bardzo intrygujący człowiek.
Nie spodziewałbym się, że dzisiejszy wieczór skończy się w taki sposób.
To prawda, ale nie wyciągnęłam cię stamtąd na romantyczny spacer. Chciałam upewnić się, że wiesz, co masz robić.
Wiem. Udam się do Dun Tynne.
Zdecydowałam, że będą cię wspierać moi gwardziści. Spotkasz się z nimi w młynie hrabiego de la Croix. To nad rzeką Sans-Retour, nieopodal karczmy Kuroliszek. Damien i jego ludzie będą tam na ciebie czekać o północy. Wspólnie przeprowadzicie atak.
Kolejne morderstwo straszliwej bestii!
Noc, miłość i wino. One nie mogą rozsądnie doradzać.
Milton Tefej Ram Rozejść się! Prezentacja pomnika
Wiedźmin!
odwołanie.
Wiedźmin?
Jestem za wcześnie. Gwardzistów jeszcze nie ma.
Widzę, że dotarłeś przed nami. Wejdźmy do młyna. Tam wszystko omówimy.
Widzę, że masz już przygotowany plan. Wprowadzisz mnie?
Cele naszej misji są dwa. Odnalezienie siostry jej miłości oraz uwolnienie ukochanej wampira. Dun Tynne to zespół kilku starych budynków, otoczonych wysokim murem. Centralną część zajmuje kasztel. Swego czasu został odnowiony przez starego rycerza o imieniu Roderick. Chcemy uderzyć tutaj, od strony głównej bramy i wziąć szturmem tereny przed kasztelem.
Wiadomo, ilu ludzi będzie bronić Dun Tynne?
Roderick trzyma wokół siebie niewielką drużynę rycerzy. Nie jest to armia, ale może być ich nawet kilkudziesięciu. Dodatkowo niedawno osiadła u niego banda jakichś przyjezdnych najemników. Niewiele o nich wiemy.
To pewnie ludzie Cintryjczyka. Spotkałem w mieście kilku z nich. Próbowali mnie zabić. Łatwiej nam będzie, jeżeli uderzymy z dwóch stron. Kiedy obrońcy będą zajęci wami, ja zakradnę się na tyły Dun Tynne. Odnajdę dziewczyny i zadbam, by nie stała im się krzywda. Przeskoczę mur, jak tylko rozpoczniecie atak.
Brzmi ryzykownie, ale wydaje mi się, że wiesz, co robisz. Nie ma co, ruszajmy.
Zaczęło się.
Szybciej! Bierzmy konie dla Roderika i wiejmy stąd. Byle tylko ci przy kasztelu utrzymali.
Nie tak szybko. Czeka was zmiana planów.
Zabić go!
Możesz jeszcze się poddać.
Lubisz srebra, co? Roderick przysłał ich po konie. Nie mogę pozwolić mu uciec.
Książęcych nie widać na trakcie.
Chyba go nie obstawili.
Roderyk miał...
Kurwa!
Szybciej!
Co to było?
Pakujcie skrzynię na wóz!
To musi być Roderick.
Ruszać się przy tych skrzyniach, ale ostrożnie, żeby mi żaden nie upuścił!
Próbuję uciec.
To już prawie wszystkie. Zaraz będziemy gotowi do drogi.
Ktoś tu jest! Przedarli się z drugiej strony! Chodźcie! Zabić go!
Nieźle.
Ja ci pokażę, bandyto!
Błąd.
Daruj życie, ja nic nie zrobiłem.
Zadajesz się z bardzo niewłaściwymi ludźmi. Szukam kompanów Cintryjczyka.
Wiedziałem, że trzeba było nie wpuszczać ich pod swój dach.
Gdzie jest porwana dziewczyna?
Co? O czym ty mówisz? Nie wiem nic o żadnym porwaniu. To pewnie sprawa moich gości.
Gdzie oni są teraz?
W kasztelu szykują się do ucieczki.
Jest między nimi dziewczyna o imieniu Siana
O, oczywiście, że jest. To ona mnie przekonała, żebym ich przyjął.
i ściągnęła na ciebie kłopoty. Gdzie ona jest?
Pakuję swoje rzeczy. Mieliśmy odjechać razem, ale ze mnie głupiec. Wszystko, wszystko bym dla niej zrobił.
Gdzie ona jest? W kasztelu?
Tak. Jej komnata jest w baszcie. Na samej górze. Co ze mną będzie?
Przyciśnij to do rany. Powinno zatrzymać krwawienie. Pomoże do czasu, aż znajdą cię książęcy.
Dziękuję. Się dzieje! To jeden z nich! Zabić go!
Możesz jeszcze się poddać.
Giniesz, gnoju!
Nigdy się nie nauczycie.
Giniesz, gnoju! Ktoś tam jest! Pieski! Pieski, bierzcie go!
Dam wam ostatnią szansę. Poddajcie się.
Cholerna suka! To ona nas w to wpakowała! Zabić go! Dalej!
Musimy dostać się do kasztelu.
Zapłacą mi za wszystko.
Musimy dostać się do kasztelu.
Zapłacą mi za wszystko.
Nie spodziewałem się was tutaj.
Pomyśleliśmy, że może ci się przydać mała pomoc.
Wiedźminie, nie ma czasu na wyjaśnienia. Gdzie jest Rena?
Musimy wejść do kasztelu. Tam wszystko się wyjaśni.
Chodźmy więc. Rena! Nic. Nic ci nie jest. Jeżeli któryś z nich...
Cii. Znasz mnie, nie dałam sobie zrobić krzywdy. I czekałam na ciebie.
Ja nie wiedziałem, gdzie cię szukać. Grozili, że cię zabiją. Przepraszam, zawiodłem cię.
To co? Została nam do znalezienia jeszcze siostra Anny Henrietty. Wiesz, gdzie jej szukać?
Po drodze spotkałem Roderika, pana Duntyn. Powiedział mi, gdzie jest Syanna.
No to mów i chodźmy po nią. Szkoda czasu.
Miała być w pokoju na wieży. Dokładnie w tym, w którym jesteśmy teraz. I który wcale nie wygląda na więzienną celę. I przypadkiem jest tu też karawka z winem. Zapewne kradzionym Sangreal.
O co ci chodzi?
Nie udawaj głupiej. Wiem, że to wszystko część twojego planu.
Wiedźminie, o co tu chodzi?
Przykro mi, Dettlaff. Zostałeś oszukany.
Przyjacielu, proszę, wysłuchaj, co Geralt ma do powiedzenia.
Nigdy nie było żadnego porwania. Ona upozorowała je, żeby tobą manipulować.
Kłamiesz! Próbujesz nas poróżnić!
Czekaj! Pozwól mu mówić.
Nie było żadnych szantażystów. Ona wszystko zaplanowała i to na jej życzenie zabiłeś tych ludzi.
To niemożliwe.
Przykro mi, Dettlaff. Byłeś tylko częścią jej planu.
Masz 3 dni. Przyjdziesz do Tesham Mutna i wytłumaczysz wszystko. Jeżeli tego nie zrobisz, zrównam Beauclair z ziemią. Przysięgam. Będę na ciebie czekał.
Odleciał?
Nie chciał postąpić pochopnie. Chciał ochłonąć.
Myślisz, że spełni tę groźbę?
Nie wiem. Kiedy wpada w furię, jest nieprzewidywalny.
Pójdę do niego.
Co proszę? Po tym jak...
Nie znacie Dettlaffa tak dobrze jak ja. Jeżeli go nie posłucham, on naprawdę jest gotów zniszczyć miasto. I ma moc, by to zrobić.
Teraz ruszyło cię sumienie?
Lepiej późno niż wcale, prawda?
Cóż, rzeczywiście wygląda to na najlepsze wyjście.
Wasza miłość, musimy działać ostrożnie. Gwardziści widzieli wampiry. Potwory wciąż mogą gdzieś tu być.
Wampiry czy nie, gdzieś tu jest moja siostra. Szukajcie jej.
Wasza miłość to...
Syanna. A jednak to ty, siostrzyczko. W coś ty się wplątała.
<laughs> Teraz się mną przejmujesz? Naprawdę?
Ja rozumiem, że czujesz do mnie żal, ale obiecuję ci, że wyjaśnimy sobie wszystkie sprawy z przeszłości. Jeszcze o tym porozmawiamy. Kapitanie, odprowadź Syannę do pałacu. Zajmę się nią, jak tylko wrócimy.
Rozkaz, wasza miłość.
A tobie, Wiedźminie, należą się podziękowania. Nie mogę uwierzyć, że moja siostra była tak blisko. Roderick z Dun Tynne odpowie za zdradę i współpracę z szantażystami.
Roderick został zmanipulowany. Tak samo jak wampir.
No właśnie, udało ci się ustalić, kto porwał jego ukochaną?
Odkryliśmy, że to Syjana szantażowała wampira. I to ona zleciła mu zabicie tych ludzi.
Co? Co to za brednie?
Ona jest jego zaginioną ukochaną. Upozorowała swoje własne porwanie, żeby zmusić go do posłuszeństwa.
On był tylko narzędziem. To Syanna stoi za całą intrygą.
Pomyliliście się. To nie może być prawda.
Wasza miłość, znam tego wampira.
Jak to znasz? Kim on jest?
To Dettlaff.
Ten sam Dettlaff, który jeszcze niedawno siedział ze mną przy jednym stole i opowiadał o Nazairze? Jest coś jeszcze, o czym zapomnieliście mi powiedzieć? Może pod Gorgoną mieszka smok? Albo ktoś jeszcze tutaj jest wampirem? Gdzie on jest teraz?
Czeka na Syannę. Jeżeli w wyznaczonym czasie nie przyjdzie się z nim spotkać, zniszczy Beauclair.
Śmiał nam grozić?
Wasza miłość, mamy 3 dni, żeby przyprowadzić mu Syjanę.
Ani słowa! Macie 3 dni, ale na to, żeby przynieść mi jego głowę. Koniec z tajemnicami i z pomaganiem wampirom. Chcę tego, za co zapłaciłam. Głowy bestii.